Bieganie jest bardzo odpręża. Po całym dniu można naprawdę się super odprężyć. Bardzo dużo osób mieszka, biega po Rembertowie. Wszyscy są bardzo serdeczni, pozdrawiają się.
Witam wszystkich na terenie Akademii Obrony Narodowej i mam przyjemność w imieniu rektora komendanta, pana pułkownika Ryszarda Parafianowicza, zachęcić do udziału w tego typu imprezach, jakie dzisiaj miały miejsce.
Trasa po Rembertowie, po dzielnicy, znana mi, codziennie tutaj biegam tak naprawdę.
Trasa bardzo przyjemna, tak? Trasa dość szybka, bo żadnych podbiegów. Od startu nie za bardzo moi konkurenci chcieli ze mną rywalizować. Nawet samochód, który jechał z przodu, nie za bardzo chciał ze mną rywalizować, bo odjechał i trzymali dystans, więc musiałem biec sam ze sobą i ścigać się z czasem, ale jestem zadowolony z tego czasu.
Nie miałam z kim się zbytnio ścigać, więc biegłam za mężczyznami. No dzisiaj pierwsze miejsce Open, pierwsze miejsce muszę iść.
RUNbertów wszedł już do tradycji imprez sportowych w dzielnicy Rembertów. Jak widać, jest duża frekwencja, co roku będzie ich coraz więcej. Mamy dzisiaj, że tak powiem, dobrą pogodę, nie pada, więc jest duże zainteresowanie. Dzielnica Rembertów, urząd wspiera tego rodzaju przedsięwzięcia, także bardzo się cieszymy, że to się odbywa u nas w Rembertowie.
Wszyscy mają dobrą zabawę, wszyscy mają szansę spędzić trochę wolnego czasu na świeżym powietrzu. Przede wszystkim zachęcamy dzieci do tego, żeby były aktywne, żeby nie siedziały w domu tylko przed komputerem, ale również robiły coś ciekawego, a w rzeczywistości, a nie, bym powiedział, tylko wirtualnej rzeczywistości.
Czwarta edycja biegu, który się rozwija. Mam nadzieję, że w piątej jubileuszowej będzie podwojona liczba uczestników, a tak naprawdę wszyscy, którzy wystartują, będą cieszyli się z tego, że mogą biegać. To jest najprostsza forma ruchu, a 5 km właściwie można pokonać tylko delikatnie, przygotowując się do takiego biegu.
Udało mi się wygrać czasem 18 minut 13 sekund. Mega satysfakcja, super jest być najszybszym mieszkańcem Rembertowa.
Bieganie daje radość życia, <laughs> więc wszyscy powinni biegać. Jeśli tego jeszcze nie robią, to powinni zacząć bardzo szybko.
Atmosfera, kibice, wszyscy podkręcali temperaturę, także było ciepło i dziękuję wszystkim za zaproszenie, organizatorom gratuluję naprawdę fajnej imprezy.